Tak wygląda jeden z największych statków na świecie.
Symphony of the Seas!
Kiedyś największy statek, ale od stycznia tego roku jest trzecim pod względem wielkości. Chyba każdy słyszał o statku Icon of the Seas, jest największy. Ale wracamy. trzysta sześćdziesiąt metrów długości, czyli prawie jak Empire State Building, osiemnaście pięter wysokości. Może pomieścić aż osiem tysięcy ludzi, w tym dwa tysiące to załoga. Jest pięciokrotnie większy od Titanica. W dwa tysiące osiemnastym roku był tak duży, że specjalnie dla niego wybudowano port niedaleko Miami. Budowa giganta kosztowała jeden przecinek trzydzieści pięć miliardów dolarów. Są baseny, jacuzzi, boiska do kosza, kasina, bieżnie do biegania, siłownia, spa, lodowisko. Ale o tym jeszcze nagram osobny filmik. I jeszcze póki pamiętam, jest tam więzienie. Starlink. Przetestowałam, wszystko śmiga, dodatkowo płatne. A ile kosztował pobyt na takim statku? Za rejs sześciodniowy zapłaciłam osiemset dolarów od osoby, zwiedziłam Haiti, Jamajkę i Bahamy. Czy bojałam